Okej, witam ponownie, Zagrajmy w Silent Hill cztery, to znowu Bungo. Jesteśmy w tym samym momencie, gdzie ostatnio zginęliśmy. Trochę mi gorzej poszło tym razem, mam mniej życia niż ostatnio, ale zobaczymy. Spróbujemy ich bić kijem baseballowym, znaczy nie baseballowym, tylko do golfa. Dobra, tego udało się nam załatwić. Następny, na pewno gdzieś będzie. Spróbujemy w ten sposób to przejść, nie wiem, czy to dobry pomysł. Ale musi być jakiś sposób. Dobra, kolejny. Dobra, dajmy mu spokój. Teraz tego musimy załatwić. Dobrze. Nie, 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 Henry, nie tego. Tego. O, o, i po, <laughs> po baseballu? Znaczy po tym, po kiju golfowym, tak? No cudownie. Teraz będziemy bić tym. O, o. O, jakimś cudem się udało nam ominąć tych dwóch. O, teraz się nie udało. Czy my możemy go... Musimy go uderzyć tak. Dobra, tego załatwiliśmy. Teraz tego potrzebujemy załatwić. No masz ty. Nie, lubię cię. Dobra. Okej, to jest chyba sposób na przejście tego etapu w tej grze. Czekać spokojnie. Aha, tu jest dwóch. A, to nie wyszło. Ała, okej. Zaczyna to wyglądać z, po z powrotem źle. Ne. Okej. Dobra, tak musieliśmy ich załatwić. O nie, ała. Aha, tak. Znowu idzie po prostu genialnie. Po, nie cierpię tego. To jest okropny etap. Nie podoba mi się w ogóle, mówiąc szczerze, ten fragment tej gry. Jeszcze ktoś? Już, już przesada, już naprawdę dużo ich było. Okej, jesteśmy w nowym miejscu wreszcie. Dobra, teraz musimy znaleźć coś, żeby się wyleczyć. Już mam nadzieję, że nie będziemy musieli wracać tą samą drogą nigdy. Nie wiem, czy wspominałem, że zmieniłem ustawienia graficzne, jest trochę mniejsza rozdzielczość, a właściwie to bardzo zmniejszyłem i również yy, przyciemniłem trochę grę, żeby wyglądała lepiej, zgodnie z radą pewnego użytkownika. Am- amunicja, świetnie. Bierz ją oczywiście. A, no i tyle w sumie. Spróbujemy przejść tą grę. Na razie idzie tragicznie, a zwłaszcza przez to, że nie możemy zapisywać miejsca, znaczy nie możemy zapisywać gry w dowolnym momencie, co naprawdę utrudnia grę. Zwłaszcza nagrywanie. Grę to może nie utrudnia, ale nagrywanie... O i tak. Okej, co tutaj leży?
Okej, przyrządy do make-upu. Mhm. To są jakieś drzwi chyba. Okej. Co to jest? Okej. Jakiś nowy przedmiot mamy. Nie wiem, do czego służy. I filmik kolejny. I to jest chyba Cynthia, która nie najlepiej się czuje na pewno. Bo to jest dosyć zmasakrowana została chyba.
Are you okay?
Uh, it's just a dream, right? Uh, I think I drank too much last night. Uh, I never got to do that special favor for you. Uh, I... I feel like I'm dying. Uh,
It's okay.
uh,
It's just a dream.
uh, uh, uh.
Okej. Już pierwszą osobę pochowaliśmy w tej grze. O, jeden sześć jeden dwa jeden jeden sześć. Skąd on to niby ma? jeden sześć jeden dwa jeden? jeden sześć jeden dwa jeden. Co to za numer? Muszę sobie go zapisać gdzieś. Skąd on to wziął? Aha, jest na niej. jeden sześć jeden dwa jeden. Okej. Pewnie jakaś wskazówka. No cóż. Szkoda jej. Dosyć dużo krwi miała. Czyli ktoś, kto szedł do niej, jak do nas krzyczała, ją załatwił. I co teraz? Aha. Znowu jesteśmy w pokoju. Cudownie. Teraz trochę inaczej wygląda ten filmik wstawania.
Cynthia?
Okej.
Man, what's that noise out there?
Czyżby po Cynthię przyjechali? Po Cynthię? To dosyć ciekawe, bo to niby się dzieje we śnie, a tutaj przyjeżdża ambulans albo policja.
No wyjrzyj przez to okno. Okej, chyba będziemy mieli sterowanie. Za niedługo. Mam nadzieję, że nie będzie dużo gorszej jakości ten filmik. Przez to, że zmniejszyłem rozdzielczość. Okej. No tak. Jest ambulans i radiowóz. Koło przejść, wejścia do metra. Czy coś tutaj się wydarzy? Może poglądajmy to trochę. Okej, a sąsiedzi co robią? Tam ktoś patrzy, ta gra gorzej wygląda niestety. Chyba muszę zwiększyć rozdzielczość jednak. Ale to dopiero później. Dobra, chyba się nic nie zdarzy, nie wiem. Nie traćmy czasu specjalnie. Eee...
Hurry up and get that ambulance.
Aha.
Quit yapping and move her already.
Słyszymy w radiu,
She's got numbers carved into her chest. I wonder if...
co mówią policjanci chyba. Okej. To dziwne. Teraz jakby dużo więcej sąsiadów widzimy w oknach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. Okej. Czy my zapiszemy grę, czy zapiszmy? Okej. Możemy na tym zapisać, tak. Dobra, i co teraz? <clears throat> Mamy kij, znaczy to jest zepsute, nie wiem, czy to możemy naprawić zaraz. Tak coś jest. Jakaś kartka papieru. Czy to jest o kulcie, którym, który miał, który widzieliśmy w poprzednich częściach Silent Hill? Okej. Czy my możemy naprawić to jakimiś narzędziami, ten kij może? Nie, pewnie nie, to byłoby za fajne. A, dobra, ale skoro to jest zepsute, to nie musimy tego mieć, może to schowamy tutaj. Okej.
Dobra, to chyba zostawiamy sobie ze sobą. Mamy dwadzieścia siedem pocisków. Mogłem mieć więcej, tylko że z pośpiechu nie, nie wziąłem teraz jednej paczki amunicji. Okej, to znowu ona. Czy coś będzie robiła? Chyba do okna idzie. I już jej nie widzimy, więc chyba możemy sobie podarować oglądanie tego. Zapisałem grę, zapisałem grę. Czy coś tutaj jest? Okej, coś słyszę. Jakiś starszy człowiek. Coś robi, sprząta chyba. Chyba było wspomniane na tym obrazie, że Sunderland jest jakimś rodzaju dozorcy. Może to on? Dobra, nic nie widzimy i tak czy siak. Czy on podejdzie do tych drzwi? Dlaczego ty, Henry, nie krzyczysz o pomoc, skoro nie możesz wyjść z tego pokoju?